Witam i pozdrawiam, Król Albanii. Jesteśmy na ulicy Abbey Road. Nie każdy z Was może to pamiętać, albo nie każdy widział. Pasy wyglądają jak normalne pasy, ale na tych pasach przychodzili kiedyś Beatlesi, zrobili sobie fotkę do płyty Abbey Road. Tutaj jesteśmy koło studia Abbey Road, Beatlesi nagrywali płytę i też przyjechał tutaj Król Albanii. To jest hołd dla muzyki. Pójdę się parę miejsc związanych z historią muzyki, także widzimy się na końcu teledysku.
Ja nie lubię z tobą chować się po kątach, tonę w twych objęciach, palę z tobą jointa. Ktoś chce, żebym z tobą znów podpisał kontrakt, a ja tylko z tobą chciałem spalić jointa. Zawsze będę z tobą na dobre i na złe, ty drogę pokazałaś, zmieniła życie me. Czas spędzony z tobą zachowam w sercu mym, zawsze chcę być z tobą do końca moich dni. To prawdziwa miłość, nie zauroczenie, jak piękna i bestia bajkowa baśń. Od 15 lat stoję na scenie i od serca dla was gram. Na kanapie siedzi leń i cały dzień ocenia nas, a głuchy kurwa jest jak pień i na muzyce się chuja zna. Wciąż czarujesz mnie, kręci się koło mej gitary. Kocham cię jak dziecko swe, kocham cię jak dziecko swe. To prawdziwa magia, hokus pokus, fokus, czary mary. Proszę zabierz mnie, zabierz mnie stąd jak najdalej. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej stąd. Mówię otwarcie, jesteś dla mnie Bogiem. Chodzę po dzielni, dumny jak paw. Bez zastanowienia skoczę w ogień. Muzyka i rodzina to największy skarb. Popek w twoich ramionach dla ciebie śpiewa, dla ciebie gra. Po jednym dniu z tęsknoty konam. Mam wrażenie, że dobrze cię znam. Nie zamieniłbym cię za nic, za żadne skarby świata. Kocham cię, kocham cię. Chcą tylko pieniędzy, czasem płacę za siebie w ratach. Kocham cię, kocham cię.